I skąd wiedziałaś, że w naszej szkole obchodzimy dziś wyjątkową uroczystość?
Wiem o niej znacznie więcej niż ktokolwiek inny. Wiedziałam, że będzie istniała już w średniowieczu. Znam jej losy doskonale.
Niemożliwe! Przecież w średniowieczu nawet Unina nie było, a co dopiero szkoły.
Masz rację, nie było.
Ale wracając do ciebie, pani, czy ty jesteś... Nie, to niemożliwe. Twoje szaty królewskie, podobne do naszej patronki.
Tak, tak, jestem waszą patronką. Królowa Jadwiga we własnej osobie. Tak, żyję. Tylko inaczej. Teraz żyję duchem. W sercach ludzi, w murach tej szkoły i w innych bliskich mi miejscach. Powiem więcej, to wy trzymacie mnie przy życiu, kiedy wyznajecie wartości, które były bliskie także i mnie. Jestem dumna z tego, że jestem patronką waszej wspaniałej szkoły.
Wasza Wysokość, mówiłaś, że wiesz o naszej szkole więcej niż my. Czy mogłabyś opowiedzieć, jak było dawniej? Jest co prawda kronika szkoły, ale z tym czytaniem, no sama wiesz, jak jest.
Dobrze, zatem zabiorę was w podróż w czasie. Chodźcie ze mną, moi mili. Dawno temu, gdy nawet prababci na świecie nie było, inaczej niż tak, jak jest dzisiaj, w Uninie się ludziom żyło. Nie znali telewizorów, laptopów ani smartfonów, a świeczka i lampka naftowa dawały światło w ich domu. Mieszkanka mieli ubogie, miejsca w nich bardzo niewiele i skromne dwa ubiory, na co dzień i na niedzielę. A do jedzenia namawiać nikogo nie było trzeba. Czasem musiała wystarczyć kromeczka suchego chleba. I ciężko pracowali, od świtu do wieczora. Kombajnem były ich ręce, nikt zdrowy nie mógł próżnować. Ale razu pewnego ktoś to w Uninie wymyślił. Ktoś wpadł na pomysł taki, żeby zbudować szkołę, by uczyć w niej dzieciaki. Cieszyli się starsi i młodsi. Mówiło się o tym wszędzie.
Będziemy czytać i pisać, w Uninie szkoła będzie.
Wnet wzięły się do pracy piły, młoty i drwale, bo przecież wszystkie domy były wtedy drewniane. Już szkoła stoi gotowa, dzieci zaprasza do siebie. Czy wszystkie będą się uczyć, czy będą mogły? Ja nie wiem, bo w domu tyle pracy, rąk do roboty potrzeba.
Pozwól mi, mamo, do szkoły.
Idź ucz się, synku złoty.
W szkole czekała tablica, drewniane ławki, nic więcej i groźny pan nauczyciel. Lecz cóż to było za miejsce? Tu można było zapomnieć o wszystkim, co dręczy i boli, o głodzie, chłodzie i biedzie, całej dziecięcej niedoli. Do szkoły chodziły dzieci tylko zimową porą. Spytacie, dlaczego zimą? Bo pracy nie było w polu. Dziwi was to zapewne.
Naprawdę? Zimowa szkoła?
Takie to były czasy. Dzieci musiały pracować. Czy wiosna, lato czy zima. Praca, praca i praca. Dlatego do domu nie zawsze chciały wracać. Uczyły się chętnie wierszyków i piosenek. Niektóre z nich do dziś się zachowały. Chcecie? To wspólnie ich posłuchamy.
Tak, chcemy!